Witam w prezentacji siedemnastego numeru Legend F S O od Deagostini. W tym numerze polski Fiat sto dwadzieścia pięć P podwyższony sanitarka. Siedemnastym modelem w kolekcji jest polski Fiat sto dwadzieścia pięć P podwyższony sanitarka. Model jest w kolorze białym, ma srebrne kołpaki w kołach, w przednim rzędzie siedzeń jest normalnej wysokości, w tylnej jest wydłużony i podwyższony, z przodu ma dwa fotele, z tyłu ma łóżko. W przedniej części ma przezroczyste szyby, w tylnej w połowie białe. Ma dwie pary drzwi z boku i dużą pokrywę bagażnika z tyłu. Z tyłu ma światła, srebrny zderzak, biało-czerwoną tablicę, sto dwadzieścia pięć P napis, w pokrywie bagażnika prostokątną szybkę, wywietrznik w górnej części i sygnał świetlny. Po bokach i w środku ma lusterko. Na przedniej szybie ma srebrne wycieraczki, wloty powietrza na masce w górnej części, grill z podwójnymi okrągłymi reflektorami i dodatkowymi światłami po bokach, srebrny zderzak, dodatkowe światła pod zderzakiem, tablicę, w spodniej części wytłoczone elementy pod siedzeniami, układ wydechowy z tłumikami, zbiornik paliwa, elementy silnika i wału napędowego z tylnym mostem.
Numer siedemnasty. W tym numerze Polski Fiat sto dwadzieścia pięć P podwyższony sanitarka. Na drugiej stronie mamy logo kolekcji, informację o wydawcy z zaproszeniem do prenumeraty i zdjęcie modelu. Zawsze gotowy. To była bez wątpienia wycieczka klasowa życia. Uczniów z dwóch klas jednego ze stołecznych liceów przyjął ośrodek wypoczynkowy w północno-wschodniej Polsce. Była pierwsza połowa lat dziewięćdziesiątych, drewniane domki letniskowe otaczające kilkupiętrowy murowany budynek skwapliwie przechowywały zapachy przeszłości oraz całkiem współczesnej wilgoci. Trójkątne bungalowy wyglądały, jakby schodziły do jeziora, którego wąską taflę z trzech stron otaczały lasy. Na wyrównanym placyku w połowie drogi między domkami a jeziorem zbudowano plac zabaw. Składał się z piaskownicy, karuzeli i kilkunastu różnych huśtawek. Największą z nich z kilkuosobową gondolą stała się przyczyną nie najlepszych i żywych przez wiele lat wspomnień jednego z uczestników wycieczki. Rozkrzyczana młodzież zaraz po przyjeździe rzuciła się w kierunku huśtawek. Jedna z grup zajęła tę największą. Licealiści rozbujali się tak, że siedzisko huśtawki wzniosło się niemal prostopadle do ziemi, aby za chwilę opaść i unieść się ponownie. W pewnym momencie jeden z chłopaków postanowił zeskoczyć z gondoli bez jej zatrzymywania. Niestety zrobił to w nieodpowiednim momencie. Wszystko skończyło się szczęśliwie, gdyby nie ręka, której nie zdążył zabrać przed powrotem. Rozpędzonej huśtawki metalowa gondola wypełniona kilkoma osobami uderzyła go w lewy nadgarstek. Złamana ręka. Początkowo wyglądało na to, że uderzony wyszedł z tego zdarzenia bez szwanku. Dopiero po minucie lub dwóch chłopak poczuł obezwładniający ból, zatoczył się i usiadł na murku otaczającym plac zabaw. Koledzy zatrzymali huśtawkę i pobiegli do niego, wezwali też nauczycielki. Jedna z kobiet bez słowa skierowała się do recepcji ośrodka, żeby zadzwonić po pogotowie. Mamy zdjęcie sanitarki z podwyższonym dachem, która została skonstruowana w odpowiedzi na zapotrzebowanie przedstawicieli służby zdrowia. Wskazywali oni, że w zwykłej karetce jest zbyt mało miejsca na przeprowadzenie zabiegów ratujących życie. Auto powstało w nieznanej liczbie egzemplarzy i prawdopodobnie żadne nie przetrwało. Mamy zdjęcie rysunku, który przedstawia sanitarkę zaprojektowaną na podstawie wersji M R siedemdziesiąt pięć. Samochód na długie lata wpisał się w krajobraz polskich dróg, przewiózł ogromną liczbę chorych i ofiar wypadków. Mamy zdjęcie informację, że po zakończeniu produkcji Warszawy, której wersja kombi była używana jako sanitarka, pogotowie zaczęło wykorzystywać karetki budowane na podstawie dużego Fiata. Pierwsze egzemplarze wyjechały na ulicę w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym drugim roku.
Mamy zdjęcie i informację, że unoszone tylne drzwi zapewniały dobry dostęp do wnętrza, więc łatwo było wyjąć noże i włożyć je do środka. Lekarz miał jednak ograniczone pole działania w aucie z powodu nisko prowadzonego dachu dużego Fiata, dlatego producent wprowadzi karetkę z podwyższonym dachem nad przedziałem sanitarnym. Mamy zdjęcie koguta, czyli lampy ostrzegawczej L B S pięć, który był produkowany przez Warszawską Spółdzielnię Inwalidów Elektra. To nieodzowny atrybut wielu pojazdów uprzywilejowanych nie tylko z czasów P R L u. Mamy zdjęcie pogotowia ratunkowego, które udziela pomocy kobiecie, która prawdopodobnie zasłabła na krakowskim przedmieściu w Warszawie. Zdjęcie wykonano drugiego czerwca tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego dziewiątego roku podczas pierwszej pielgrzymki papieża Jana Pawła drugiego do Polski. Mamy zdjęcie dużego Fiata z nadwoziem kombi, który był produkowany w mniejszej liczbie egzemplarzy niż pojazd w odmianie sedan. Wiele kombi przystosowano do pełnienia funkcji karetek pogotowia ratunkowego. Do naszych czasów przetrwały nieliczne Fiaty z takim nadwoziem, są rzadkim widokiem na rajdach pojazdów zabytkowych. Mamy dane techniczne polskiego Fiata sto dwadzieścia pięć P podwyższony sanitarka, jego wymiary. Mamy zdjęcie modelu z opisanymi rzeczami takimi jak nadwozie, silnik, sygnał dźwiękowy, halogeny przeciwmgielne, osłona miski olejowej, tylne zawieszenie, wyposażenie, sygnały ostrzegawcze. Archiwum F S O tysiąc dziewięćset sześćdziesiąt cztery do tysiąc dziewięćset sześćdziesiąt osiem. Mamy zdjęcie i informację, że pojazd napędzany górnozaworowym silnikiem powstawał w wielu wersjach nadwoziowych, w tym odmianie kombi. W tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym ósmym roku oznaczenie auta zmieniono na dwieście dwadzieścia trzy z powodu skargi firmy Peugeot, która zastrzegła trzycyfrowe nazwy modeli z zerem w środku. Mamy zdjęcie i informację, że przez długie lata Warszawy kombi pełniły funkcję sanitarek, wysoki prześwit, wiele dróg wciąż pokrywały kiepskie nawierzchnie i przestronne wnętrze predysponowały samochód do tej pracy. Na ostatniej stronie mamy informację, co w kolejnym numerze, czyli Polonez M R osiemdziesiąt pięć.
Dziękuję za obejrzenie tego numeru i zapraszam do obejrzenia innych filmów na moim kanale.